Glukoneogeneza. Glukoneogeneza jest to proces resyntezy glukozy. Jest to proces polegający na przekształceniu niecukrowcowych prekursorów w glukozę. Niecukrowcowe substraty przekształcają się najpierw albo w pirogronian, albo wchodzą do szlaku metabolicznego na etapie późniejszych intermediatów, takich jak szczawiooctan czy fosfodihydroksyaceton. Ostatni etap glukoneogenezy to z reguły wytworzenie glukozo-6-fosforanu z fruktozo-6-fosforanu przez izomerazę fosfoglukozy. Na koniec fosforyloglukoza jest hydrolizowana do glukozy. I na koniec ta glukoza jest transportowana do cytozolu. Glukoneogeneza to nie jest proces odwrotny do glikolizy, dlatego że niektóre z reakcji są niezastąpione przez inne albo są nieodwracalne. Dzięki temu synteza i rozkład glukozy muszą podlegać oddzielnym systemom regulacji. Glukoneogeneza w komórkach zwierząt. Kwas mlekowy powstaje w pracujących mięśniach szkieletowych w warunkach deficytu tlenu. Glicerol i wyższe kwasy tłuszczowe powstają z rozkładu tłuszczów. Aminokwasy są pozyskiwane z białek zawartych w pokarmie lub w przypadku deficytu z białek budujących mięśnie szkieletowe. Jak wygląda proces glukoneogenezy w komórkach zwierząt? Mamy tutaj pracujące mięśnie, w których w wyniku fermentacji powstaje kwas mlekowy. Dochodzi do rozkładu białek na aminokwasy. Dochodzi również do rozkładu tłuszczów na glicerol i kwasy tłuszczowe. I teraz wszystkie te związki, czyli kwas mlekowy, aminokwasy i glicerol, one mogą być przekształcone w glukozę, a glukoza następnie wędruje do procesu oddychania tlenowego i dochodzi do rozkładu na CO2 i H2O. Glukoneogeneza zachodzi w wątrobie. Do glukozy nie mogą być przetworzone kwasy tłuszczowe, które są przekształcane na reszty acetylowe, plus do tego dochodzi koenzym A i powstaje acetylokoenzym A, o którym też będę mówić na innych nagraniach. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę i zachęcam do subskrypcji tego kanału.